Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Soulsów. W dzisiejszym odcinku będziemy szli pokonać, zdobyć duszę, duszę władcy, żeby poświęcić tego, tym, żeby to włożyć do tej miski. No, i taki mamy, taką mamy misję. I mamy czterech właśnie takich gości do najebania. Sifa, Scalelessa, mam czterech króli, Nito, kto to jeszcze tam był? I chyba Wiedźmę i Zaliw. Także się tym wszystkim zajmiemy, ale wiadomo, po kolei. Najpierw idziemy do Anor Londo, bo tutaj pamiętam właśnie była ta złota brama. Więc żeby nie szukać jakoś jej specjalnie, to będziemy po prostu szli tutaj. Ale najpierw idę tutaj, bo idę do Kowala. Bo może bym coś sobie ulepszył, może bym sobie broń ulepszył, chociaż nie wiem, czy dam radę, ale zobaczymy. Dobra. Także idziemy. No trochę to łażenie jest denerwujące, nie powiem. Ale no nic, no ale właśnie, no tutaj się okazuje właśnie problem z tymi ogniskami, bo na przykład do Anor Londo jest tylko jedno ognisko, do którego musi teleportować, to jest to główne. To jest trochę wkurz. Nie no, jak umrę, to mnie pojebie. Nie mam nic. Ja pierniczę. No, blisko było, ale się udało przeżyć. I ciebie też zabijam. <clears throat> No idziemy do Kowala. No kurwa, jak mi trafił? Przez, o, przez drzwi. Oszust. Wiem, wiem. Dobra, to kupimy sobie do niego migoczący tytanit. I właśnie, chyba mogę tu dwa kupić. A z tego co pamiętam, żeby sobie wzmocnić, to potrzebuję chyba trzech, to ja. Nawet czterech, kurwa, czyli potrzebuję no szesnastu, osiemnastu tysięcy teraz. To zobaczmy może, czy mamy jeszcze trochę dusz do wydania.
No nie chciałbym tych dusz wydawać, tych specjalnych. No więc chyba nie mam, no w takim razie chyba idziemy po prostu na tego bosika. Może znajdziemy jakiś migoczący kamień przy okazji i tutaj wrócimy się. No. Ale bez kości użyję. To ja nie ma co. O kurwa. Chyba tego. Bo to mnie dotywa do ogniska, w którym odpocząłem ostatnio, a w tym Anor Londowym przecież nie odpoczywałem, zapomniałem. Dobra, ale to nic, nic, nic złego, bo się mogę zawsze tepnąć do niego. Także to już to sobie odpocznę. Żebym czasem po śmierci się nie tepnął, kurwa, do... Chociaż w sumie to nie ma znaczenia, bo i tak tylko tu ładowanie sekcji musi mnie, musi być. Dobra, idziemy. Sobie łyżka herbaty wezmę. Będę biegał. Dobra, co my tu mamy? Tego ziomka to zajebie, bo akurat on mi stoi na drodze. Tamtych dwóch to jebać. Nie ma co. A my idziemy tutaj. I tak, jest otwarte, nie trzeba przez przechodzić przez to, przez tą złotą bramę, bo jej nie ma. I mamy tutaj dzika. O kurwa. Chyba trzeba uważać trochę. Pamiętam, jak się ostatnio z tym dzikiem biłem. Dobra. Kurwa, pół H P mi zajęło. O kurwa. Nie! Dobra, udało się. Kurwa, ale było dziwnie. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Przez te korytarze. O kurwa, tam jest kolejny dzik. Mam pomysł. Nie! Nie wyszło. No dawaj. O, wow, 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 wow! Hold the fuck up, man. Umarłem? Żyję. Mam pomysł.
Dobra. Tak po chuju ten pomysł wyszedł, ale dało radę. A! Kota? A! Dobra, udało się, mam cię. Wariacie. I mamy hełm dzika. Jakiego dzika? Szablowego? Szablokłego. Ale jest ciężki ten kurwa hełm. Za ciężki dla mnie. No moje kurwa zachcianki. Dobra, mam ognisko, no i zajebiście. Nie musimy tyle dymać przynajmniej. Więc odpoczywamy, to nie jest ognisko jakieś super dopierdolisty, co, co mi daje dziesięć estusów, tylko pięć. Więc no, idziemy do góry. No i tutaj generalnie sekcja, w której muszę uważać dosyć. Chłopa. O kurwa. No na ostrożnego. Metra ziomków jest i archer. Także dzień dobry. No dobra, czarnoksiężnik. Dobra, idziemy na Magusa najpierw. O kurwa! Nie! Ała! Dobra, umarłem, no i chuj. Powiesz, spierdolił mnie. Dobra, X D. Dobra. Także lecimy. Jeszcze raz, teraz muszę windę sobie przywołać, dobra. No nic, no nic, no co przywołujemy, nie? I lecimy. Lecimy po prostu. Do góry, do góry. No, cyk, i jestem gotowy. Skąd ja mam siedem estusów? Miałem chyba sześć. Nie no, czasem ma to ognisko jakiś kurwa glitch jest, czy coś i daje mi jakiegoś bonusowego estusa, kurwa. Nie wiem, dziwne. Coś się jebie. Dobra. Tutaj widzę, że jak zrobię atak z rozbiegu, to muszę go raz uderzyć. Ginie, dobra. <clears throat> Dobra. Okej, ja bym chciał najpierw tych chłopów zabić magicznych. O kurwa! Skąd on tu się wziął?
Dlatego chłopa to na razie nie bije. A, tak. No kurwa, co tak wolno? Ej, czemu? No ja muszę potę wypić na szybkości. Dobra, pyk. Dobra, wracam się w takim razie tutaj. Teraz się biję z tym golemem. Także witam. I żegnam. Nice. Dobra. Kurwa, ale mi przydzwonił tym strzałem. No, to pomysł taki. No to będę dostać strzałą w mordę. Tutaj na, za kolumnę, żeby mnie nie bili. No tutaj, tutaj też tego chłopa zajebać. Dobra. I teraz full heal to jest szybka akcja, nie? Więc i tak, strzela strzałą i zapierdalam. Nie. To udało się. Sneak attack. Dobra. Na spokojnie, strzałą strzela, ja na boczek przechodzę, jest. Jest super. Dobra, także teraz zobaczmy, co tutaj nas... Jakieś sekreciki poszukamy. Zobaczymy, co to jest fajnego. Skrzynka. Niesamowita skrzynka. Żeby tu był mimik? Nie ma. Migoczący tytanik. Idealnie, dobra, ty. To będziemy mogli sobie ulepszyć mój miecz na plus pięć. Jak wrócimy. Także no, to jest spoko sprawa. Teraz tutaj idziemy. I tutaj mamy jakiegoś chłopa. Jakiegoś chłopa numer dwa. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Ty, to jest Anor Londo? Czy my tak wysoko żeśmy polecieli, czy co? Kurwa, ale widoki. No, chwalmy słońce, chwalmy słońce. Spoko, dobra, idziemy trochę na tych chuj. I tutaj będzie mimik, no nie ma chuja, że nie. No łańcuch drzew inny jest. Dobra.
I cię nie ma. Wariacik. Dobra. Kryształowa rycerska tarcza. I coś tu jeszcze jest, może gdzieś na dole coś jest, no bo tam kurwa za dużo nie byłem. A jest spora przestrzeń. O, tam jest chłop ukryty pod schodami. No to co tam? Czekaj, odnowię sobie staminę. I to pik. Dobra. Dusza dzielnego wojownika. Dobra. No spoko. Także idziemy teraz tutaj. A tutaj mamy kolejną windę na górę. I tutaj mamy już jakiś kurwa lód. Jakiś ludzik. Lodzio miodzio. Tak ciemno to jest. O kurwa, rycerz. No dobra, ten rycerz nie był zbyt wielkim problemem. Jakiś lodowy rycerzyk. O! Jezu, ile ja mam ten nitra migoczącego. Nie potrzebowałem kupywać. A to jest kryształowo. Spróbuj pierścień. A jaki pierścień? Dobra, generalnie ja wiem po jaki pierścień. Właśnie pierścień ofiary. Ale zamiast Havela. No, bo to jest taka sekcja, którą pamiętam dobrze. Gdzie mamy bossa! Tak szybko. Tylko jest pewien problem. Jak ja mam dojść do niego, kurwa? Dobra. Aha, zajebał mnie. Na strzał. Tego kurwa ten pierścień się przydał jednak. Pamiętam, jak to raz pierwszy raz grałem, to mnie kurwa zajebał chłop i straciłem duszę. No, ale ten pierścień się zniszczył, no tak to jest już z tymi pierścieniami. Dobra, i gdzie ja kurwa teraz jestem? Jestem trochę w dupie. Weźmy sobie, ulepszmy zwinność.
O man. O babeny. Pyk. Pyk. Dobra, jak mam stąd wyjść? No to tak chłopa jebnę. Mamy klucz do celi. Dobra, no to zajebiście. Oho. Okej. Jakieś syreny. O. No siema. A, no czemu to nie trafiło? Czemu? Kurwa, czemu uciekasz? Czy się boisz mnie? No w sumie ja nie dziwię się. Wow, ale go wyjebało. Go też wyjebało. Co tu się odpierdala? Dobra. Jak nam zabijasz na drabinie, to oni się kurwa teleportują na górę pewnie. Jakiś dziwny glitch. I tu mam jakieś kurwa syreny? Wężeny? A, pyk. Dobra, na ostrożności, nie ma co się kurwa ten srać. Co my tu mamy? Mamy ziomka, który nie żyje już. No idziemy na dół. To jest jakiś rozpierdolony mechanizm. Zamknięte. A tu? Ja mogę wejść, bo mam klucz do odpowiedni. Dzięki. I tu mam jakieś zejście na dół. A to może najpierw tutaj... Nie wiem, schodzić najpierw na dół, czy może kurwa najpierw tą syrenę najebie? Chyba najpierw ją najebie. I ją też. A to chyba tutaj. No chyba tutaj jest zejście. Tak. Dodatni, jakiś kolejny klucz, dobra. Hmm.
No. Tak jest, to jest zejście. Dobra, to idziemy w takim razie teraz tu. Z powrotem. I tu mam więcej syrenek. No to co, bijemy się, nie? Yo! Kurwa. Yo! I tutaj mam kolejne dwie syrenki. Dobra, najebiemy. No nie ma. O, siema!
Hello again. What a chance meeting this is. Alas, I'm imprisoned once again. I don't suppose you could stage me a getaway. The archives. Such a storehouse of knowledge, so close but just out of reach. The thought offends me so I could simply die. As a student of the arts, you understand me, eh?
Hmm.
Hello again. Alas, I'm imprisoned once again. I don't suppose you could stage me a getaway. The archives. The thought offends as a student.
Okej, czyli chłop się znowu, kurwa... No znowu zamknęli chłopa, no. X D. Ma jakieś cudy. Dobra, to idziemy w takim razie... Może tutaj ten mechanizm. To jest jakiś ten. Kurwa, jakie to zardzewiałe, o fu. Jak to czerwone jest nawet, a nie pomarańczowe. Taka rdza. Dobra. Okej. O, dostałem. Co to jest za ten? Zbliża się tajemnica. Ej, czemu wy tu... Skąd wy, kurwa? No z góry jesteście, dobra. Idziemy na górę w takim razie. Niezła biblioteka. Okej, tu mam kolejnego chłopa. Wężoludka, który nie żyje. Teraz nie żyje. Teraz nie żyje? Dobra. Ja, czy mogę tutaj zeskoczyć? Spróbujemy. Nie, byłoby śmiesznie, jakbym mógł skoczyć, kurwa, na więzienie. Ale nie. A co to jest, kurwa, za gramofon? O kurwa, ale cicho teraz jest. Jo, pierdolę, dobra. O stary, ale cichutko. Ale fajniutko nawet. Bym powiedział.
No. Praktycznie dźwięków nie ma. No. Jak patrzę na O B S a, to... No, przez chwilę było zero, kurwa, dźwięku. Praktycznie z gry. Pojebane lekutko. No, jakiś item jest. Tu mogę wejść? Tak. Mogę tu wejść. I co my tu mamy? Mamy duszę. Co my tutaj mamy? Tu byłem chyba tutaj. Nie wiem, czy tutaj byłem. A nie, tu jest ognisko. Tutaj tak się świeci ładnie. Czarodziej Nafrost. No, o, tu są drzwi. Więc co my tu mamy? A? Ła! No to jest ten item chyba. A dusza dzielnego wojownika. Aha. Jakiś dziwny skrót mam. Okej, dobra, no to chuj, no jebać w takim razie. Prawie umarłem od tego upadku. No to idziemy dalej. Po prostu. Na samą górę chyba teraz. No na tą drabinę idziemy, co? Te jaszczury chciały tam wchodzić. Jaszczury to są, czy kurwa... W sumie mam ten miecz jego. Jak oni się nazwali? Wężoczłeki. A nie jaszczury. No, więc nie będę tak generalizował. Chociaż pewnie zapomnę o tym zaraz. I będą mówić jaszczury na nich. A iść na ognisko? Nie, bo to bym najebać, kurwa. To zrespi ich wszystkich tutaj. Dam radę, ma trzy estusy, nie? Dojść do kolejnego ogniska. Chyba tak. Chyba, chyba. O, tu coś jeszcze jest. Iść tam? No idę. No, spróbujemy. O kurde, dobra, to mogę stracić całe życie. Ale jebać, ryzyk fizyk. Aaaa, kurwa, dobra, żyję. I mamy kaptur dziewicy i pierścień białej magii. Chyba nie warto było jednak tutaj skakać. Au. No siema, Havel. No damy na jednego Estusa radę chyba, nie? No chyba tak.
Na jednego, na jednego, bo zaraz wypiję drugiego. Także tak to wygląda. Dobra, pyk. Tylko stare te drzwi są, bo też jest rdza. No witam. Takie piękne widoki tu są. Jakieś kryształowe gówno. A czekaj, bo ja to zaraz umrę. A teraz idziemy tutaj na Archera. Pyk. I pyk. Dobra. To jest chyba to Anor Londo. O nie! Dobra, udało się. No, schodzę na dół chyba. Tu nikogo nie ma. Kurwa, ziomek jest jakiś. O, jednak kłamałem trochę. No, idziemy w jakieś bezpieczne miejsce, bo ten cały czas ten czarnoksiężnik napierdala mnie. <clears throat> O Jezu! Nie, kurwa, dobra. O ja pierdolę, dobra. Idziemy tam. Dobra. O kurwa. No i chuj. Ty, tam jest ognisko. Pierdolisz. Nie, no tam było ognisko, tak blisko, bym tylko do, trochę dalej poszedł. No to chuj. Dobra, to speedrun szybki robimy. Jasny chuj. Ja pierdykam. Dobra, to w takim razie idziemy do ogniska. I to chyba będzie na tyle dzisiaj. No. Dziś kolejny odcinek bez bossa, bo to już teraz gra jest trudniejsza. Lokacje są dłuższe. I T P i T D. Więc trzeba po prostu... On tak może takie kurwa szarż, szarże, szarżę zajebać? Nieźle. Dobra. Teraz tak, szybki speedrun do ognika. Także pyk. Kurwa, tak blisko i mnie by jebnął jeszcze, nie z czara. Ale nie udało mi się.
O! O! Przeżyłem. Teraz szybko, teraz tu. I do ogniska. Jest! Siadaj, siadaj. Dobra, udało się, przeżyłem. Tak jest. To teraz sobie ulepszę znowu chyba... Nie, witalność tym razem, dobra. I w takim razie w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, kolejny będzie z Dark Soulsu już pojutrze, a z Terrarii na Ekspercie będzie już jutro, więc no. Klasyczny schemat w sumie. To nie muszę mówić jeszcze raz, ale do. Także jak ci się podobał ten odcinek, to daj łapkę w górę. Subskrybuj, by być na bieżąco z filmami przyszłymi. I zostaw jakiś spoko komentarzyk. A my się widzimy jutro o szesnastej. Także trzymajcie się ciepło. No i papa. Pa. Papa, elo, do zobaczyska, no, do jutra. Elo, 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 elo. No, papa.